Siemanko, dzisiaj kolejny taki filmik tutaj z remontu 60. I tak, tutaj sobie obróciłem silnik i postawiłem go właśnie tak, żeby z każdej strony był do niego dostęp. Dzisiaj zrobię selekcję zwłok, co tam się da uratować, a co jest do wyrzucenia. Tutaj jest praktycznie tą skrzynię już poskładałem, żeby to założyć. Brakuje mi tu jeszcze kulek tych, chcę nowe dać, które idą tutaj. Na razie przykryłem wszystko obudową, żeby tam się nie kurzyło. Jeszcze ten wałek chciałem wyciągnąć, bo z tego się leje bardzo mocno. Ale w żaden sposób nie mogę wybić tych klinów, ale tu i tak jest wszystko rozwalone. Także ten wałek odetnę i zamówię nowy razem z tym pedałem, bo tu jak widać to już była końcówka. No i uszczelniacze i powinno być już super. Także silnik tutaj już sobie stoi sztywno, się mi tutaj na pewno nie przewróci. I zaczynam go zaraz rozbierać. Będę pokazywał następnie, co tam się z nim dzieje.
What can I do? What can I say? Because of you will make my day. I hear your whisper calling me. I hope your eyes will make me see. I hear the sound of getting near from me to you, so have no fear. Every day I see you, Want to hold you every time I hear you. Did I told you? Every day I touch you, I feel hazy. Every time I taste you, I go crazy. Every day I see you, want to hold you. Every time I hear you, did I told you? Every day I touch you, I feel hazy. Every time I taste you, I go crazy. Every day I do. I feel so lost without you. Never let me go. Wanna spend my time around you. Let me get into the flow. Wanna put my arms around you. Hold and don't let go. Still moving around you. Let the feeling take control.
I feel so lost without you. Never let me go. Wanna spend my time around you. Let me get into the flow. Wanna put my arms around you. Hold and don't let go. Still moving around you. Let the feeling take control. Don't you wanna stay? You thought you were brave. You thought that it would be easy being apart, but not being present. I'm waiting for the sun. When and will you try to fix it, baby? Trying to trust, 'cause I don't wanna lose you. Don't you wanna stay? Don't you wanna try again? And won't you stop this game full of pain, full of love? Even if you stay, life ain't always sorrow. Let me try again, give all my best to you. Don't you wanna stay?
I want you stop the scheme, full of pain, full of love. Even if you see, let me try again, give all my best to you. Want you still through this key? I can always cover. Give all my best to you. Give all my best to you. Don't you wanna stay?
How shall I feel? Creatures lie here, looking through the window. How shall I feel? Creatures lie here, looking through the window. How shall I feel?
Patronin, we need to head back to the room. Please, lame ass, cause be handing over their visa. I just wanna cut her when I'm done, you can keep her. She was eager to learn, so I was the teacher. Go and do your thing, girl, I don't really need you. She was kinda mad cause she boy wouldn't feed her. I don't give a damn cause I'm still gonna beat her. She fetched my faded like a golden retriever. Ooh, she's sexy, she know it. She shaking that thing like boom. I'm on it, patronin'. We need to head back to the room. She's sexy, she know it. She shaking that thing like boom. I'm on it, patronin'. Back to the room. She's sexy. Don't stop. Ooh, she's sexy, sexy. Ooh, she's sexy. She's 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 sexy. Hey, hot damn, you're jiggling, baby. Back it up a little, make a go crazy. Looking at a player like, fuck you, pay me. I got a lot of bread, baby, it's all crazy. Fresh like a mother newborn baby. You like how the motherfucking X be baby. Yeah, I'm feeling this style, I make it rain in this To watch the girls go wild. She sexy, she know it. She shaking that thing like boom. I'm on it, patroning. We need to head back to the room. She sexy, she know it. She shaking that thing like boom. I'm on it, patroning. We need to head back to the room. She sexy. She sexy. She sexy. Don't stop. To the room, yeah, shake it like a pro, make a man do your dance, girl, get it on the floor. I'm the motherfucking man, baby girl, you ain't know. If the head game tight, baby girl, you can roll. Man up squad, we ballin' out of control. And your girl just chose, 'cause my wrist all froze. I'm looking at this bitch locked down the pole. She a booty in the face and the booty on swole.
I dive into frozen waves where the past comes back to life. Fight fear for the selfish pain, it was worth it every time. Hold still right before we crash, 'cause we both know how this ends. A clock ticks till it breaks your glass, and I drown in you again. 'Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy, why are you my remedy?
Więc tak, ja tu wszystko mam już porozbierane. Mniej więcej wiem co i jak. Tutaj najgorzej co jest, to ta łata na bloku. O, słychać pod palcem, że tam kurde pod tym się woda zbierała i ciekła, którędy mogła. Także to muszę zeszlifować i będę myślał, co z tym zrobić. A tutaj ogólnie rantu nie ma, także raczej te zestawy zostaną, tłoki, cylindry, znaczy no tłoki, tuleje zostaną. Co najwyżej to wszystko, znaczy no to wszystko obczyszczę i jakoś to będzie jeszcze chodzić. Do lekkich prac będzie spoko. To jutro rozbiorę jeszcze sprzęgło, bo chcę tutaj zrobić. I pozdejmuję te pokrywy, żeby powymieniać te uszczelniacze, żeby nie ciekło nic z tego.
Dzisiaj to by było na tyle. Już mniej więcej wiem, na czym stoję. Jest źle, ale na spokojnie się zrobi, nie? Będzie chodzić. Aby to skleić, żeby tutaj woda nie ciekła. Będzie git. To też trzeba wymienić, bo tutaj luz jest niesamowity. Tu problem z tymi obrotami. Te kraniki tak samo chcę powymieniać. Jeszcze obrócę go, zobaczę, jak wyglądają panewki i wał. Jak panewki będą git i wał, no to na pewno tego nie będę ruszał, tych tulei i tych i tłoków. A jak będzie tam tragedia, no to wtedy no już będzie trzeba komplet kupić, nie? No ale z drugiej strony, jak już pchać tyle kasy, to pasowałoby już porządnie ten blok zrobić, żeby tutaj naprawdę nic nie ciekło. Bo wycieknie woda i zaraz dalej lipa będzie. O, patrzcie, co tu się dzieje. Normalnie odchodzi płatami, nie? To kiedyś próbowałem skleić, bo to ciągnik był odkupiony od handlarza. I on to tak pozaklejał tutaj, wszystko fajnie było do czasu ciężkiej pracy. Kleiła się łata i tak kilka razy tu próbowałem zakleić. Tylko zawsze na stojąco. Ostatnim razem próbowałem z włóknem, też nic to nie dało. Teraz go położę i nie wiem, albo spróbuję go pospawać. Jak znajdę kogoś tutaj na miejscu, kto go pospawa, to zawiozę. Jak nikogo nie znajdę, no to będę rzeźbił jakimiś domowymi sposobami i kurde, może coś z tego będzie. Dobra, także to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Zapraszam do oglądania następnych odcinków.